Dobra, szanowni państwo, drugi set. Jurek poszedł ochłonąć. Na boisku jedna zmiana, Bartek za Jurka. Zaczynamy serwisem Ania Z. Kuźwa! A był gwizdek? Może trzeba to powtórzyć. <laughs> Dobra, przyjęcie. Przyjęcie, przyjęcie. Ajajaj. Się zderzyli nasi. Ja coś muszę poprawić z kamerką.
Za blisko stoicie siebie.
Ania sobie poszła z boiska. 2-0 przegrywamy drugiego seta. A! To była świnia, to było bardzo niekoleżeńskie. Brawo, Tomek! Pipe. Kurczę, chyba pierwszy w ogóle w tym meczu dzisiaj. Dobrze. 1-3 przegrywamy. Tomek na zagrywce. Oj, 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 jest! Oj, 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 bronią. Sędzia nas chce doprowadzić do zawału. Brawo. To była podwójna przechodząca, więc błąd. Punkt dla nas. 2-3 i Szymon na zagrywce. Jest, upolował. Szymon, przypominam, 18 metrów. 18 metrów. Jest nasz mistrz pierwszego seta. <laughs> Jurek, powiedz coś.
Walczyliśmy dzielnie. Trzeba było trochę.
I walczymy dalej.
Nie.
Dobra. Aaaa! Rozproszyła wszystkich ta piłka. Jurek, musisz wyłapywać, bo one tu często wlatują, nie wiem czemu.
Dobra. Dobra, rozgrzewka jeszcze.
Dobra, przyjęcie. Ale wyrównane. Przegrywamy 3-4. No nie wiem, czy tam nie deptał na linię, ale sędzia nie gwiznął.
I kombinowane rozegrania.
Out! Dobrze, remis po 4. Czekamy, aż przeciwnik zawiąże buta. I gramy.
Super.
Jest! Kurczę, nawet...
Tak, żeby nie zakłócać transmisji.
Chodź! Chodź i mów, komentuj ze mną. Nie wiem, Bartek sięgnął bloka, bo nie dostrzegłam.
Blok był.
Był blok? Był blok Bartka.
Blok.
I weszliśmy w tym secie na prowadzenie. 5-4. Ania S. na zagrywce. Jest! Oddaliśmy świniom za świnie. Pokazaliśmy przeciwnikom, że też tak umiemy. 6-4. Prowadzimy. I Ania S. po raz drugi na zagrywce. Niestety dobre przyjęcie. I urwana siatka przez nas. Dobra, dobre przyjęcie i gramy swoje. Ajajajajaj. Niewiele brakło, niewiele brakło. Remis po 6. Niestety boisko. Boisko. Pozdrawiamy sędziego. Nie było bloku niestety. No i znowu przegrywamy dwoma punktami. 6-8.
Kurdanka pierdolnijże to. Oj, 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 au. Tomek oberwał.
Jej! Siatka ich blokuje!
Dobrze, Marcin na zagrywce. Przypominamy, że Marcin w pierwszym secie prawie doprowadził do walki na przewagi. Aj, aj, aj. No niestety. A zrobi szybkie przejście. Przegrywamy 10-7. Przyjęcie, przyjęcie, panowie. Depnął linię.
Brawo!
11-7.
Ogień!
Obili Anka i niestety out. 12-7. Kurde, znowu odskoczyli na 5 punktów, jak w pierwszym secie. Out. Źle sobie wyrzucił chyba. Dobrze, Bartek na zagrywce. I punkt dla nas. Zmniejszamy straty 9-12. I ponownie Bartek na zagrywce. Jest! As serwisowy. Brawo Bartek, brawo. 10-12. Ajajaj, przerzucony. Przerzucony Tomek niestety. Jasne, musimy się wyzbyć własnych błędów. Out.
Kurde, jakiś śmieszek w przeciwnej drużynie jest. Brawo! Brawo, brawo. No i wróciliśmy do gry. 12-13. Out. Musimy się wyzbyć własnych błędów. Brawo, Szymon! Brawo, pełne zrozumienie.
Są emocje.
I jest 13 punkt. Jest!
Co się stało?
Przeszła chyba linia.
Ja pierdzielę, ale sędzia skrupulatny. To się nagrywa?
Sędzia skrupulatny, to się nagrywa. Sędzia bardzo skrupulatny. Jakiś kibic przechodził i... Jest!
Jest! Ja będę chyba krzyczał, to mi dobrze wychodzi.
Brawo, Marcin, brawo! Wychodzimy na prowadzenie 15-14 i Tomek na zagrywce. Znowu blok.
Graj!
Nie.
Kurde, od słupka było, nie? Od słupka.
A, no nie, no przecież nie wróciło na naszą połowę.
Brawo, brawo! No, od słupka się odbiła, nie? Chyba tam z powrotem, nie?
Chyba nie. Chyba nie, chyba nie, chyba po prostu nie dobitam. Dobra, przyjęcie po 15. Kuźwa.
I... Nie wiemy, nie wiemy, nie wiemy. Ale ładnie, ładnie!
Nie widać tamtego odcinka. Niestety, szanowni państwo, był out.
A!
Out!
Brawo!
<laughs> Szymon, kurwa, 18 metrów. Kurwa, 18 metrów.
Bez obiadu za tydzień. Ale jest ile?
Kurwa, Anka ci odda, ja nie wiem, no.
17-16, bardzo dobrze. W poprzednim secie byliśmy chyba minus 5.
16-17.
Byliśmy chyba minus 5 w poprzednim secie.
Graj, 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 graj. Dobra, przebite.
Oj.
Aj, aj, aj. Block out. 16-18. Przyjmijcie to!
Może czas jakiś teraz.
Jest siatka. Kibice najbardziej się cieszą, jak przeciwnicy zjebią zagrywkę. Ania S. na zagrywce.
Do końca.
Możemy przestawić kamerkę.
Do końca. Oj.
Jest przyjęcie.
Gramy!
Ania. Nieczysta! Jest! Nieczysta, nieczysta. Oddaliśmy co prawda też nieczystą, ale nieczysta.
Co było teraz? Bardzo dobrze. Pani... Podajemy dołem!
Wydaje mi się, że Bartek tam musi uważać na przekładanie rąk w bloku.
No.
A niech się denerwują. Jest! Brawo! Skowrońska As. Nazwisko zobowiązuje. Stawimy jeszcze raz kamerkę.
Oj, żeby wyjść z kadru.
Ajajaj. Nikt
Kurde.
nie asekurował. I przyjęcie, i przyjęcie. Niestety linia.
Aj, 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 pole, pole. Dobrze, dobrze.
19-20, ale jesteśmy cały czas w grze. Cały czas walczymy, cały czas napieramy.
Był blok?
Nie, Anka nie trafiła.
Siatka była.
Siatkę dotknął.
Nasz chyba siatkę.
No zawsze tylko co? Tamten dotknął siatki. 19-21.
Jest! Block out.
Brawo!
20-21 i Marcin na zagrywce. Marcin do końca. 5 asów i mamy to.
Pięknie. Jest!
Brawo! Jurek, i tak powinieneś zrobić w pierwszym secie.
Właśnie tak chciałem zrobić. Tak chciałem zrobić właśnie.
Tak!
Właśnie tak chciałem zrobić.
Remis po 21. Jest!
Jest!
22-21 i Marcin dalej na zagrywce. Oj, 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 oj. Za dobrze szło. Dobrze, 22-22. I przyjęcie. Albo nie przyjęcie, bo mogą zrobić siatkę.
Ty komentujesz to i to ci to ogląda? To.
To jest live.
To jest na YouTubie.
Co za akcja, co za blok, wystawa i skos, jest!
Jest! Kurwa, ale blok mamy zajebisty.
No, mówiłem, żeby tak blokować.
Brawo!
A to, co to słucha?
Mówiłeś? Nikt nie słucha, to się nagrywamy i wiesz, później sobie analizujemy.
A,
Żartowałem z tym live'em.
Ale to słychać później, nie?
okej.
Bartek na zagrywce. Aj, aj, aj.
Czemu nie skoczyli?
Uszkodzili sobie kamerę.
Czemu nie skoczyli?
No bo był trochę spóźniony. Trochę nasz błąd.
A oni też nagrywają.
No. I to się fajnie analizuje później błędy. My to jutro, wiesz, siedzimy przy kawce rano i oglądamy, nie?
Widać, a potem chyba ktoś wam za to zapłaci.
No. Kurde, szkoda, szkoda.
Dobra, przebite. Ach, block out. I niestety mają setową. Do 23.
Zobaczymy co
Może i dobrze, że setowo. No, nie zdobędą 3 punktów.
Jest!
Yeah!
O kurwa.
I gramy na przewagi.
Dobrze.
24-24. Ania Z na zagrywce.
Jest energetyk.
Tak.
Elektrolity trzeba uzupełnić.
Trzeba do tego po meczu.
I blok!
Oj, przerzuciła.
Yeah!
Antenka, jest! Mamy setową, szanowni państwo. I znowu Ania Z na zagrywce. Dobra zagrywka.
Zagwizdał nam to samo co i
Ale bo to pewnie kurwa przekupiony sędzia. Ja go widziałem ostatnio na kawie z Sanok, Anton.
z tym zawodnikiem, nie?
Tak. Zauważcie, Ania Sanok często się do niego uśmiecha. Z numerem 8.
Dobrze.
Yeah!
Jest!
Ostatni zero!
Mamy drugą setową, 26 do 25. I Tomek na zagrywce.
I wszyscy patrzą na to.
Nie patrzymy na Tomka, żeby się nie peszył. Tomek robi asa.
Co mamy? Aż
Block out.
A, jakby szedł od prawej strony, to by zablokował.
kurczaki. Dobrze, dobrze.
Po 26.
Ale przynajmniej dużo punktów się nabijemy w tym secie.
A też dużo stracimy. No niestety
Podało.
Niech wezmą czas na chwilę, nie?
27-26.
Bartek, może czas?
No kurwa. A jak se...
26-27.
Patrz, teraz on nie odbierze. Pomyli się, Bartek.
Nie, on najlepiej odbiera.
Zobacz.
On ma być libero u nas.
Ale okej, zobaczysz. Tak. Widzisz? Nie dobrze dograł. No, jakby dograł lepiej, no. A nie chciał wziąć czasu, Bartek, kurwa. Tylko tak, będziesz to słuchał?
Szanowni Państwo, przegrywamy 26 do 28.
To był... Ale naprawdę to był dobry, dobry, dobry drugi set. To, co mówiłem, to były żarty.
Ale my lubimy tak, przegrywać 2-0 i wygrać 3-2. Więc wiesz, my tu siedzimy dzisiaj do północy, nie? Dobra, zapraszam na set numer 3.